Cześć, siema, witam serdecznie w 358 dniu codziennej zabawy zdrapkowej. Zbliżamy się wielkimi krokami do końca mojego roku, a dzisiaj wracamy do trzeciej dwudziestki już, dwudziestki Ekspres Losów, żeby przekonać się, która dwudziestka z 60 wszystkich przyniosła największą wygraną. Ja muszę rozkleić mój pakiet, bo do miniaturki sobie podkleiłem, żeby ładnie się trzymało. I przechodzimy do wykreślania tej zabawy. Zbliżenie razy 2 i sprawdźmy. Dwa pakiety poprzednie ze skarbonką były słabe, o ile dobrze pamiętam. Raczej tak. Zobaczmy ostatni. 29. Nie ma. Dziewiątka. Jest tylko jedna siódemka. 19. I 8. Pusty. Dalej. 21. 9. 22. I 6. Kolejny. 25. 22. Trzynastki też nie ma, dwudziestki trójki też nie ma. Dalej 18, mamy 2 złote, 23 nie ma, 8 nie ma, 7 nie ma. Pierwsza wygrana. Tutaj chyba najwięcej 4 złote wpadło. Nie było nic wyższego. Nie pamiętam już. Szukamy dwunastki. Nie ma. 29. Obok nie ma. 24 też obok. 16 też obok. 28. 25. 15. 7. Niestety. Kolejny. 21. Nie ma. 18. Nie ma. 19. 23. Ale lipa. 30.
25, 17, 14. Wszystko obok. 21, 23, 8, nic pojedynczego, 26. Kolejna. 28, 16, 18 i jedynki. Nie, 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 nie ma. 15. Obok. 28. Obok. 9. 8. Ale lipa. 18. 2, 6. Obok ponownie. 23. 8. No, świnia zdecydowanie była najgorsza. 8. 2, 5. 30. 14. No i słaby wynik będzie 16. Ciekawe, czy się chociaż uzbiera 150 zł z tych wszystkich losów. Jutro się przekonamy, jutro będzie podsumowanie wszystkiego. 16. 9. 30. 8. Ile pustaków po kolei. Aż niewiarygodne. 24. Czy ja coś omijam? 12. Obok. Jedynki. Nie ma. 11. Nie ma. 15. Nie ma. 29. Obok. 17. Jest, jest. 5 złotych. Wow, hurra. 21. 19. 12. 2, 4.
Ostatnie 3. Dziewiątka. 2, 7. 2, 3. 2, 1. A, czy dołożymy jeszcze dwójkę? 1. 2, 2. 16. 19. No nie w tym. Ja przechodzę do ostatniego, żeby się przekonać, czy dołożymy jakieś 2 złote, a ty nie zapomnij zostawić lajka i suba, jeżeli nie chcesz przegapić jutrzejszych ekspres losów z podsumowaniem pakietu za 360 zł. 18, 15, 2, 6, 2, 3, ale lipa. Dwa losy wygrane na 20 sztuk. Szybkie podsumowanie to 7 zł dziś. Tak czułem, że to mizeria. 11, nie, już będzie 60. 610 i wygrane 7. 7, 3, 7, 1. To tak się przedstawia. Dziękuję za uwagę i zapraszam jutro na podsumowanie wszystkich pakietów. Ile to było? 60, 60, 180 ekspres losów. Życzę dużych wygranych. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.